Z tej strony Kapi i dzisiaj gramy w Windows. No tu już jakby co folder exe, nie wiem, czy on to jest plan, to nie zwróćcie na to uwagi, ale tu jest folder exe. Dobra, tu jest na szczęście gra Roblox. To jest, jak widzicie, w Robloxie. Google Chrome tam nic nie ma. Może potem będzie. A ja się kręcę. I się zaczyna, widzowie. Co się dzieje? Nie, dobra. Co to jest? Kliknę w to. Ej, co? Ej, ej, ej! Co tu się dzieje? Ej, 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 ej! A! A, nie, nie, nie mogę tego. Kurde, nie, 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 przepraszam. Co tu się dzieje? Ja myślałem, że to jest normalne, a to jest takie dziwne. Ej, ej! Człowieku! No ej! Ja ci powiedziałem, że tu można wchodzić. Tu nie można wchodzić. No idź sobie! Proszę! No, nie, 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 proszę, no. Koniec gry. Nie no, ja się... Dobra, widzowie, chwilę mi nie było, ale przeczytam to. My tego, słuchajcie, nie będziemy robić, bo ja nie chcę dawać przy takie, no, takie niefajne rzeczy. Zagramy dzisiaj w Windows 11. I my w to dopiero będziemy grali. To jest bardzo fajna gra. Akpa, coś tam. Tu mamy poczta. Poczta. Napisz wiadomość. Napiszemy sobie wiadomość do na te net.
Widzowie, ta lista się ciągnie. Nie mogę mojego brata. Pamiętacie, bo w poprzednim odcinku był. Dobra, napiszemy. Dobra, piszę co mogę. Dobra, widzowie, to jest po prostu nie wiem, jak to nazwać. Dobra, widzowie, piszę co mogę. Ba. O tego nie zobaczę. Prawda? Robloxa tu mamy, widzicie? Tu mój Roblox jest. A tu jest ten Roblox. Dobra, zagramy sobie w to. Nie no, każdy dzieciak by się ucieszył, jakby to zobaczył. Oczywiście nie będziemy tacy i nie zagramy, przecież będziemy... Ogólnie to by ten napis... A nie przeszkadza w niczym. To by jest takie łatwe. To by przepraszam za moje skoki, ale... No przepraszam za moje skoki, boli mnie palec. Nie wiadomo jak przyczyn. Ba od tego, że z nudy ten obcinałem paznokcie, bo miałem krótkie, ale grube, straszne. No dlatego mnie boli. Ale to nieważne. Musimy to przejść. To jest... Ej, dobra, widzowie, nie mam psy. Nie mam psycha, ale zrobiłem to. Musimy to... Nie no, ta kobieta jest taka gruba, widzicie? Nie da się po prostu tą grę grać. Ej, to się przybliża. Te czerwone bloki, przepraszam bardzo, te czerwone bloki się przybliżają. No i nie powiedział mi, że nie. Nie lubię tej gry. Po raz pierwszy nie lubię tej gry. Dobra, jak z tej gry wyjść? No dobra, wyszłam. Ale widziałem... Kurde, studia. Ej, tu jest Roblox Studio nawet. To zaraz to zobaczymy. Tu jest jeszcze takie i takie. Ucieczka z Rodikowej fabryki. Gwiezdne Miasto RP. To jest moja ostatnia nadzieja. Musimy to zobaczyć. To wygląda na ciekawe. Dobra. Tam na pewno pójdziemy. Ale tu nic ciekawego nie ma, więc idziemy tutaj. Tam może pójdziemy teraz, ale... Ej, tu jest spawn auta. Dobra, jepa.
Ej, no nie. O kurde, dobra, jedziemy do lasu. Od razu. A nie, to po prostu zwykła droga. Czy ja naprawdę marnowałem na to czas? Kurde, no nie. Czemu? No czemu? Nie podoba mi się ta gra. To była moja ostatnia nadzieja, ale jakoś słabo. Tam coś jeszcze było. Pojedźmy tam. Myślałem, że to... Nie no, nie. Gadacie, przy drzewa się trudno jedzie. Oh my. Dobra, tam coś jest. To jest moja ostatnia nadzieja. Tam coś będzie, to jest normalnie. Dobra, musi tam być na 100% coś. Jak tam będzie, to się ucieszę. Gadaj, tu nic nie ma. Nie. Nie, nie ma tu nic, nie ma tu nic. A, też tu jest jeden zjazd. I to jest mój zjazd z górki. Dobra. Widać już tam miasto. Ale chyba nie ma co za dużo. Dobra, nie ma co za dużo jeszcze zwiedzać. Że jest kilka budynków. Nie chcę już tego auta. Ej, no czemu te budynki są takie słabe? Kto je budował? Ej. Ej, tutaj chcesz się dowieść. A przeszukamy je. <gasps> Daj, zrobimy obitowy odcinek, że uwięzimy mojego brata w celi 24 na H i mnie potem. Będzie taki odcinek, gdzie trwał mało minut, ale to co? Tu jest jeszcze coś. Ej, tam jest darmowe autko. Lepsze od mojego. Dobra, to miasto wygląda jak Brookhaven RP, nie ma tu za dużo coś zwiedzać. Nie no. Lubię to, że można tu brać rzeczy. A nie można jeść! To jest właśnie ta szkoda, że nie można jeść. Ciekawy komputerek. Windows! Nie no, dobra, żartuję. To nie jest taki Windows. Tam coś jeszcze jest. Widzicie tam to wielkie? Kurde. Tam to wielkie. Jedziemy do tego. No to nie, nie, dobra. Ten samochód mnie rozwala. Zaraz się zaśmieję na śmierć. Okej, dalej. Leży. Ta leży. Leży. No, dziwny sklepik. Szkoda, że nie można prowadzić.
Ulele, można tu? Nie wiedziałem. No jasne, że wiedziałem. Ale po prostu tego nie. Ostatni raz mówię, nie lubię tej gry, bo patrzcie! Ten samochód nie da się nim kierować. No cóż, nie pojedziemy na wycieczkę. Możemy inne, ale to zaraz. Park jak park. Idziemy do tamtego sklepu. Ale nie, ja w tym sklepie byłem. Uuu, samochodzik. Zabieram. Dobra. Czemu ja... Nie no. Nie! Co tu się dzieje? Tam na końcu nic nie ma. Dobra. Zespełnimy sobie. Jest autko. Ej, różne są te autka. Myślałam, że jakieś inne będzie. Czemu nie mogę kierować? Coś tu jest nie tak. No po prostu to auto jest to... Nie no, weźmiemy tego. Ten jest lepszy. <gasps> Plac zabaw! Dobra, zbierzemy sobie. Typowy edit. Niech jakiś z widzów zrobi edit. Hasta la vista, baby. Typowy edit. Dobra. Nie no nie. Ja wchodzę, ja mam zjeżdżalnię i wchodzę na nią i nic się nie dzieje. Nie no nie. Czemu ja wchodzę na zjeżdżalnię, a tu się nic nie dzieje? Mnie to ciekawi. Nie no, na tych nie da się chuj dać. Nie no, co za bezsens. Idę stąd. Ukradł mi auto. Pożałujesz, człowieku. Dobra. Teraz pysa. Ja no nie mogę do mojego auta. Dobra. Teraz ja zrobiłem. Ciekawe, czy będzie działać. No ej, no! Nie lubię tego gostka. Nie no, by tobie nie da się wsiąść. Nie no.
Nie no, nawet nie mogę napisać, co się dzieje z tym światem, nie wiem. Musimy iść na pieszo. Na pieszo. Dobra, chyba ostatnia moja nadzieja. Ostatnia moja nadzieja od odrodzenia. Żeby to zadziałało tylko. Jest! Zadziałało! Dobra. Myślałem, że już nigdy nie zadziała. Dobra, jedziemy odtąd. No ale czemu ja nie lubię tej gry? A, wiem czemu takie już na podgórkę. Aha, dobra. Wchodzimy tutaj. Te dwa domki 10 na 10. Wychodzimy z tej... O nie, ja wiem, trzeba stąd wyjść najpierw. Wyjdź. Dobra, widzowie, to będzie nasz sekret. Ocenimy to w następnym odcinku, bo koniec odcinka. Te wszystkie aplikacje, te wszystkie aplikacje, wow, ale fajna. Dobra. Zmażemy to. Czemu to się tak... O. O. Dobra, już wiem. Dobra, już wiem. Dobra, widzowie, namalujemy coś, ale nie powiem wam co. Więc... Dobra, widzowie, już nie zdążę, bo to jest koniec odcinka i w następnym odcinku się widzimy z tej gry, ale tej samej. Dobra, pa!